Hej, będziecie mieli dzisiaj okazję zobaczyć rozgrywkę w najnowszą Neuroshima Hex Battle, czyli Stalowa Policja kontra Bestie. Ja gram jako Stalowa Policja, która wcale nie jest Bractwem Stali z Fallouta, ani trochę. I wykładam sobie swój sztab w tym miejscu.
Mi się też z Terminatorami to kojarzy. Tak, sztab to jest takie miejsce, które będzie najbardziej nam zależy na tym, żeby atakować, ponieważ będziemy zbijali tutaj życie właśnie temu sztabowi. Pozostałe potwory są mniej istotne, no, warto je mordować, ponieważ one nas też atakują. Ja sobie wystawiam sztab w tym miejscu i mam takiego pięknego pieska Cerberuska. Tu sobie ułożę. I ten piesek Cerberusek zawsze musi być przy moim sztabie, bo jeżeli zostanie na przykład przesunięty, odepchnięty, coś takiego, albo ja nim źle ruszę, to wtedy w ogóle od razu ginie. I mamy tutaj takie trójkąty. Teraz te trójkąty u mnie z pomarańczowymi paskami oznaczają, że to jest friendly fire, czyli ta postać, jeżeli miałabym ją na przykład ułożoną w ten sposób, to przy bitwie ona zaatakuje mnie. Zwykłe czarne trójkąty tego nie robią. Oczywiście jest tu też cała masa innej ikonografii, którą będziemy tłumaczyli przy bitwach albo kiedy już zajdzie taka potrzeba.
Dobra, to ja zaczynam, wyciągam jeden. Co to za moduł?
To chyba nie jest natychmiastowe.
Nie, nie, to jest moduł, który zwiększa siłę o 2. No dobra, ale to na razie sobie zostawię.
Ja wyjmuję dwa, ponieważ na początku wyjmujemy tych kafelków mniej. I teraz mam taki kafelek, te ściągawki, które mamy, ich nie widać tutaj, ale są bardzo fajne, bo trochę tych różnych opcji się pojawia. Ok, czyli ja mogłabym przeciągnąć, ale poza tym nic bym nie zrobiła. Więc nie, na razie pasuje.
Dobra. To ja dobieram już teraz 2. Odrzucam ten.
Zawsze trzeba jeden kafelek odrzucić, jak już trzy dobieramy. Co czasami boli, jak są jakieś fajne.
Wykładam tego jego mościa tutaj i dokładam mu to. Więc będę miał teraz dzięki temu więcej ataku.
I cała. To ja sobie dokładam jeden. I mam taką uroczą muszkę. Bardzo ją lubię, dlatego że...
Najpierw odrzuć.
Tak. Bardzo ją lubię, dlatego że ta mucha siatkuje, czyli rzuca sieć. I teraz Bartka sztab ma taką umiejętność, która rzuca na mnie siatkę i to jest bardzo upierdliwe podczas rozgrywki. Dlatego w tym przypadku ja zrobiłam to pierwsza. On idzie tam, natomiast drugi uroczy piesek idzie tutaj. A to był kotek.
Dobra, to teraz ja wyciągam 3. Troszkę lipa, nie lipa, bardzo, może nie bardzo dobrze, ale dobrze. Odrzucam to.
Dla mnie lipa.
Zagrywam tutaj siatkarza, więc twój jest siatkowany, więc ta siatka spada.
Tak coś czułam, że szybko na niego trafisz.
I teraz czy mi się opłaca aktywować bitwę?
Tak.
Nie. Zostawię to na później.
Dobra. To ja wyjmuję teraz 3. Mam Hagi Wagi, tutaj takiego ślicznego gościa z kropkami. I ja zrobię tak. Nie, inaczej. Ponieważ to nie daje inicjatywy, to i tak ja zaatakuję pierwsza. Dlatego ułożę się w ten sposób, żeby wykończyć jednocześnie tego i tego. Właśnie nie odrzuciłam Hagiego Wagiego i ja wywołuję walkę. I teraz tutaj chcielibyśmy od razu wspomnieć o tym, że ogrywaliśmy tą grę już wiele razy, aczkolwiek czasem nam się zdarzy jakiś błąd. Potrafimy się pomylić gdzieś przy jakichś drobiazgach, bo te ikonki też, jak widać, przynajmniej dla nas, one są średnio widoczne i czasami łatwo się zakręcić. Chcemy Wam pokazać, jak ta gra przebiega, natomiast skupmy się właśnie na tym, jak się walniemy. Trudno, możecie nam też dać znać, ale od razu dajemy znać, że też my jesteśmy tego świadomi, że może się tak wydarzyć. Dobra, to lecimy. Inicjatywa 4.
4. Czyli ten atakuje mój sztab. Tracę jedno życie. Trójek nie mamy.
Nie mamy, mamy dwójki.
Dwójki tu. Czyli ja obrywam 2.
Tak.
Tutaj ten morduje mi tego i morduje mi tego.
Rozumiem, że to zostaje, to ci nie spada.
Nie, to mogę cały czas dołożyć sobie ludków, oni będą mieli jakieś tam umiejętności.
Okej.
Jedynka jest tylko u ciebie, więc to. No i mój sztab kontratakuje, więc ten piesek ginie. Sieciownik ginie.
I piesek obrywa 1, bo ma tarczę.
Dokładnie.
No i teraz ty.
Teraz mój ruch. Cudnie.
Możesz zagrać atak.
Mogę zagrać atak, tak.
Tak.
No właśnie, muszę odrzucić najpierw coś, więc atak z chęcią odrzucę jeden.
Bardzo chętnie. No dawaj.
A ja zagram tak, awangardowo. No i twój ruch.
Już, dobra. Biorę 3.
Bo...
To odrzucam. To jest pułapka polowania. Ona też działa fajnie, bo kiedy zagram ten żeton, mogę wybrać dowolną swoją jednostkę, którą wykonuję ruch, a następnie atakuję dowolną ścianką. I teraz ja to wykorzystam i zrobię tak, czyli umarł i nie żyje.
No dobra.
A druga rzecz, jaką chciałabym, to jest ten ptaszyk. Ptasziksa też nie można zaatakować wręcz, można mu jedynie... Nie, na razie ptasziksa nie kładę.
Można go tylko postrzelić.
No albo zasiadkować.
Jest, ale ja mam lipę straszną.
Najpierw odrzucasz.
Wiem, wiem.
Dobra, to też odrzucę. Tego jeszcze wykorzystam do czegoś. Tu mi się nie przyda. Dobra, pasuje na razie.
Dobra, to ja dobieram dwa. I odrzucam. No właśnie, teraz ta literka A, która jest na dziku i na... To chyba jest jeleń, łoś, nie rozróżniam. Jak to jest opisane tutaj?
Agonia.
Jako robal. <laughs> Mamy agonię. Agonia działa tak, że jeżeli ja na przykład przeżyję i któraś jednostka bądź też sztab zaatakuje mnie przy innej inicjatywie niż moja, wtedy jeżeli ja ginę, to jeszcze oddaję mu taki ostatni podryk w postaci obrażenia, więc jest to bardzo fajna opcja. Może zróbmy tak.
Tak, no właśnie Oli, frakcja się tym charakteryzuje właśnie, że mają te zwierzaki agonie, plus do tego mają dużo friendly fire. To moi, jak mi się w końcu uda wyciągnąć jakąś jednostkę, to
Też potrafię swoje. Dobra, ale ja odrzucam tego ptaka, bo najmniej mi on jest potrzebny i na razie pasuje.
i posiadają dużo tarczy. To jest też wyróżnikiem.
No i czasami podwójne ataki albo podwójną inicjatywę, która też się wiąże podwójnym atakiem.
Dokładnie.
Dobra. Teraz to, co masz na środku, to jest też siatka. Może powiesz, jak ona działa?
No nie do końca siatka, ale to zaraz o tym opowiem. Zagrywam sobie tu. To zagram sobie gdzieś tu daleko. Ja mam umiejętność, że mogę moim sztabem, tracąc jeden życia, zagrać siatkę na dowolną postać, ale dzięki temu siatkę mogę zagrać za darmo, nie tracąc życia.
Dobrze. Nie powiem głośno, co pomyślałam. Okej. Ten znaczek z kolei, on mi dodaje dodatkową moc do ataku, tak zwany oficer. I może się obracać. Ale ja na razie mocy do ataku nie potrzebuję, więc go odrzucam i pasuje.
No dobra. 3 żetony dla mnie. O, w końcu zaczynamy grę. Tylko czemu, kurde, dwóch dobrych? Trzech dobrych wyszło. Tarara. Dobra. A może nie? Może tak?
Dobra, na potrzeby nagrywki dawaj. Nie ma myślenia.
No to jest... Nie, no bo egzekutor jest dobry, bo jak go wykładam, to mogę wtedy dosłownie nim spaść na kogoś i zabić jedną jednostkę, co jest fajne.
Co jest bardzo niefajne.
Ale z drugiej strony ci mogą atakować i się bronić jednocześnie, więc to jest dobre do niszczenia Oli. Dobra, egzekutor niech odpada, trudno. Ja wyłożę chłopków. Tu możesz się obracać, tu mogę cię odepchnąć.
Dobra, to ja położę tego jegomościa tak. Ale zrobię psikusa.
Dobra, tego rób.
Kładąc tego, mam umiejętność odpychania. Więc odpycham w tą stronę, więc twój...
A to nie jest tak, że ty tylko od siebie możesz odepchnąć?
No tak, no musisz być jeden dalej ode mnie, więc wybieram gdzie.
Ale w dowolnym kierunku. Okej, no to wykończyłbym właśnie pieska.
Tak, więc pieska nie ma. No i wtedy dołożę sobie tutaj jednego, żeby cię dźgnąć przy okazji.
Dobrze. Ja dobieram. Kurczę, bardzo chciałam mieć atak, no ale trudno. To odrzucam tego. Wrzucam chłopaków tutaj. I drugiego wrzucę tu. Dziczki.
No dobra.
Też nie wiesz co, przepraszam. Cofam. Dziczka wrzucę tu. Drugiego.
Okej, no to ja 3 żetony. Okej, to będzie tak.
Tam mamy +1 do inicjatywy, mamy medyka.
Dodatkowy ruch i medyka.
Czy nie dodatkowy ruch to nie jest to...
To jest dodatkowy ruch, że może drugi raz zaatakować w niższej inicjatywie.
Okej. Mocno.
Dobra, to ja zrobię tak. To odrzucę. Tym pchnę cię z powrotem tutaj. I dodam sobie medyka i sierżanta.
No, jednego za dużo wziąłem, nie wiedziałam, co tam jest. Dobra.
A nie, to było głupie. No trudno.
Ja sobie hagi... O, sorry, najpierw muszę odrzucić. Odrzucam tego. Hagi wagi sobie wrzucę jednego tutaj. On mi co prawda zabije mojego... Co to tam był? Jakiegoś dziurkacza, ale i tak mi dziurkacz nic nie robi, bo jest osiadkowanym. I idziemy tutaj.
3. I co teraz? Tutaj. Tak, to mi zwiększa moc strzału, więc to mi się nie przyda na razie. To obniża inicjatywę. To może mi się przydać. Tu mógłbym obniżyć, ale dzik i tak kontratakuje. Chociaż nie.
Dzik kontratakuje, to brzmi jak tytuł jakiegoś filmu.
Tak. Położę...
Ale ty mi obniżysz inicjatywę?
Tak, tobie.
Okej. Do tego jeszcze nie mieliśmy.
A to sobie zostawiam na później.
Dobra, ja mam walkę. Mam zwiększenie siły ciosu i hagi-wagi. No dobra, to ja rzucam to. Zobaczymy, no jak mi to wyjdzie. Tutaj dam Hagiego Wagiego, żeby ci to wymordować. No i zaczynam walkę. Zobaczymy, co będzie. Można użyć tego żetona. Zaczynamy walkę. I teraz mamy trójki, nie mamy, same dwójki.
No właśnie patrzę. Dobra, to lecimy po kolei. Dzik. To tak, ja tracę jeden. I mój obrywa. A nie, przepraszam, dzik.
Jedynką jest dzik.
Dzik jest jedynką, tak.
Hagi też jest jedynką.
To jest zerem, to czy ten zaczyna.
Czyli tu masz dwójkę.
Czyli ty tracisz jedno życie i ja morduję dzika.
A dzik. Dobra.
Dzik robi kontrę, więc ja tracę to przy zdejmowaniu. Ten. Tu, tu
I swojego zabija.
i swojego. Ten. Tego, tego i tu. Ten dzik. Tu i tu. I teraz ten mój atakuje tu. Tu nie ma ataku, tu nie ma ataku i ten teraz jeszcze strzela, ale podwójnie, więc dwa dam temu, a dam jeszcze jeden temu. Niech ma.
No i to jest właśnie to, przy czym można się naprawdę pomylić.
Został podziurawiony.
Chociażby tutaj, jak przy dziku chcieliśmy już atakować. No i teraz może zdejmijmy to, co...
To
Nie, nie zdejmujemy tego, co zginęło.
no zdejmujemy, tak? Co zginęło.
Ale agonia jeszcze.
Tak, agonia, więc ja tracę jedno życie.
No i ten dostaje.
I ten dostaje, dobra. Czyli tak, to schodzi, to schodzi, to schodzi, to schodzi. Tu w sumie cały dół schodzi, tak? No bo tu dwa obrażenia, tu dwa, tak, wszystko.
Tak.
No to zbierajmy sobie te żetony. Żeby tylko zostały te naboje obok.
Miasteczka nam się wyczyściło tutaj.
Tak, siatkę mi oddaj.
Czekaj, coś mi się nie zgadza. Bo ja też chyba Hagiego nie ruszyliśmy.
-1.
No tak, ale to w jedynce on powinien to zabić.
Ale my tylko dwójkę teraz rozpatrzyliśmy.
Dobra, faktycznie. No właśnie, to jest to, o czym mówiliśmy.
I teraz jedynka. Czyli zarówno... Chociaż nie, poczekaj, bo on teraz byłby?
No.
No nie, bo on teraz wrócił na dwójkę, więc go ruch pominął.
Dlaczego wrócił na dwójkę? On jest jedynką.
A nie, jest jedynką. No ja już do przodu.
Czyli to ginie.
Tak, to ginie.
To jest jedynka, więc...
To jest 0. Tak, od -1. A ten się nie rusza.
Mhm.
No to to zrzucamy.
Czyli mamy 0 i 0, które nic nie robią.
Nic nie robię. Dobra. No nie było tak źle.
Teraz ty. Przekonamy się. Ocenią nas.
I co teraz? Ten się broni, ten się broni. Dobra, to ja sobie będę strzelał. A, to jeszcze chciałem.
Se będziesz?
Se będę. Czekaj, ja tutaj co mam? To mogę zrobić ten. To sobie zostawię, a to odrzucę. Dobra. Twój ruch.
Co my tu mamy? Mamy szarpak, czyli połączona jednostka otrzymuje cechę przyciągnięcia. Raz na turę może przyciągnąć jedną jednostkę przeciwnika. I obraca nam się to. To daje nam wykonanie ruchu. Ptasziksa już mówiliśmy. I ja wobec tego chciałabym odrzucić to, wykonać ruch tutaj i ptaszyksem przyjdę tutaj.
Dobra, ja dobieram dwie. Jezu, ale nędza. I co teraz odrzucić? Dobra. Odrzucę to. Odpycham tego brzydala. I położę sobie medyka tutaj. Twój ruch.
Dobra, mamy atak, przesunięcie i strzelającego. Wobec czego? Co następuje? A dobra, odsunę przesunięcie. Damy strzelającego. To jest teraz dylemat. No niech będzie. Strzelającego damy tutaj i atak. Bitwa.
No to rozpatrujemy. Jedynki. Dobra, co? Dwójka jest najwyższa. Ten nic nie robi, ten nic nie robi.
Tak, ten nic, ten morduje tego.
Ten strzela, ale mam medyka, więc medyk ginie.
Dejm, zapomniałam o medyku.
Teraz jedynki. Tu nic. Miasto obrywa o jeden. Tu nie ma, ta jedynka nic nie robi, tu nic. Ta jedynka strzela, czyli morduje tego.
To było głupie, no trudno.
Teraz 0. Ten, rozumiem, wręcz nie może zaatakować ptaka, więc nic się nie dzieje.
Nie.
A ten strzela do ciebie, więc tracisz jeden punkt życia.
Ale to było głupie.
No i teraz chyba możesz tym ptakiem odlecieć, z tego co pamiętam.
Czekaj, sprawdzę sobie. Sęp. Na zakończenie bitwy możesz przenieść sępa w dowolne pole niezajęte na planszy albo obrócić, ale ja nie mam takiej potrzeby.
Okej. Raz, dwa, trzy.
Chociaż w sumie wiesz co, mam taką potrzebę. Ten mnie tu denerwuje bardzo.
Ten cię denerwuje. Okej. To teraz ja. To ja odrzucam tego. Tym wykonuję ruch o 1. Tego wykładam tu i bitwa. Więc tak naprawdę tu nic się nie dzieje, ten nie będzie trafiał, więc ci będą strzelać po dwa razy, więc 4 punkty życia tracisz.
3, 4. To mnie załatwiłeś.
Dobra, odrzucam jeden atak. Ja tylko po ataku chyba odlatuję tym ptakiem, czy po bitwie? Na zakończenie bitwy, świetnie. Właśnie zakończyła się bitwa, więc go obracam. Kolejny delikwent idzie tu. No i bitwa.
Daj.
Dwójka.
Poczekaj, po kolei. 0, dwójka. Ten nic nie robi, ten nic nie robi, ten.
Nic. Ten zdejmuje ci tego.
No dobra, jedynki.
No i ten zdejmuje.
Poczekaj, po kolei. Ten nic, mój.
Nic.
Jeden życia ci zabiera. No a ten mi morduje tego. No i mój jest zerem, więc nic się nie dzieje.
No i teraz tak, a ja po zakończeniu bitwy mogę się przesunąć, więc z dziwką idę tu.
Dobra. 3. To...
Najpierw uprasza się o odrzucenie żetonu.
Wiem. Właśnie próbuję teraz... Zastanawiam się, czy wystawić tego i zaatakować o 2 od razu, czy wystawić go, wzmocnić, żeby atakował o 4, ale zaatakuje kiedyś. Chyba atak od razu będzie lepszy. Ale wcześniej stracę jedno życie,
Nie zgadnę. No.
aby tego skubańca zaatakować, bo mi psuje krew.
<laughs> Wiedziałam.
W ogóle nie wiem, czy ty przesuwałaś dobrze punkty życia.
W sensie?
Nie pomyliłaś frakcji?
Nie, swoje przesuwałam.
Nie.
Nie, no jak ja oberwałam, to swoje przesunęłam.
No dobra. Tego typa wystawiam tu.
No i bitwa teraz.
Nie wiem, zastanawiam się tutaj, czy gdzieś indziej go wystawić. Nie, tutaj się najbardziej przyda. I bitwa. No będzie krótka bitwa, bo ty dwa życia, a nikt inny nic nie robi.
Dwa życia mi schodzą.
No bo ja nie mogę zaatakować wręcz latającego skubańca. Chociaż nie wiem w sumie, czy to się nie wyłącza, ale już...
No nie, no bo cały czas on jest w powietrzu, jest w siatce, ale w powietrzu. Dobrze.
No właśnie tam w instrukcji było, że część się wyłącza, część nie, ale już... Zostawmy.
Przeciągnięcie. Bitwę i dobra. Czyli ja odrzucam bitwę i teraz używam przeciągnięcia, więc z tym...
Nie może, musi być sąsiadujący. W sensie o jeden oddalona postać.
Czekaj, już sprawdzam. Tak, o jedno pole. Musi być oddalone. No to przyciągam tu. Czekaj, czy one siebie nie mogły zaatakować nawzajem?
Nie, nie mogą.
No to dobrze, to zmiana planów.
Zawsze możesz tu.
Ale i tak sobie, no właśnie, widzicie, jak to jest, jak wróg wam pomaga. Super. W każdym razie przejdę sobie następnie No trudno, poświęcisz się dla sprawy.
No, czyli więcej bitw już nie będzie, więc... Dobra, no to mój ostatni ruch, bo mam ostatnie żetony. <laughs> Haha!
Nie!
Tak!
Ten żeton z okiem.
Jestem... Zaraz opowiem o nim. Dobra, położę sobie tutaj +1 inicjatywy. W sumie to będzie dobre.
Sam to ułożyłeś tutaj.
A żeton z okiem sprawia, że Ola teraz nie może nic zagrać na mapę.
W sensie nawet jak sobie to wyjmę, to nie mogę żadnych potworów. Potworów mówię, że nie mogę wyłożyć. Czy nic.
Już ci mówię. Zagranie tego żetonu sprawia, że w najbliższej turze przeciwnik nie może wystawić żadnej jednostki na planszę.
A to nie są jednostki. I kto teraz mówi haha?
Czekaj, może jednak normalnie zagrywać żetony natychmiastowe. No czyli a jednostkami właśnie są moduły, potwory i twoja siedziba.
Właśnie. A, to są... Tutaj tego nie napisali.
Ja ci mogę 30-stronicową instrukcję wyjąć.
Dobra.
Ha, pek.
Żebyście wiedzieli, będę się z nim jeszcze o to kłóciła, ale no powiedzmy. No dobra, to co? Dwójki.
Dwójki. Tu nie ma, tu nie ma, tu nic się nie dzieje. Ten. Jedno obrażenie dla mnie. I dwa dla twojego pięknisia. A przepraszam, cofnij o jeden. Bo ten ma inicjatywę 3.
Dobra, czyli ja obrywam dwa.
Więc ty tracisz 2 i ten ginie.
Damn.
I teraz dopiero dwójki lecą. Ten nic nie robi, nic nie robi. Ten mi zadaje jedno obrażenie. Ten nie trafia, ten już był. Jedynki. No ten jest siatkowany, twój nic nie robi.
No nic już nie ma.
Nic, no i moje 0.
Tak.
Temu jeszcze da jednego strzału.
Ale jak widzicie, walka była dość wyrównana, po prostu ktoś oszukał i sobie to oko na pewno na koniec podłożył.
Dokładnie, to był mój joker.
No, mam nadzieję, że za bardzo tutaj nie namieszaliśmy, ale chcieliśmy Wam pokazać, jak grać właśnie, jak wygląda rozgrywka w Neuroshima. No to dzięki za uwagę i do następnego.